Jaki roczek?
Siedem.
Siódemka, dobra. Na ładnej lampie, czyli kolor piękny.
Lusterko zakopane.
Martwe pola w lusterkach. Manualna, dieselek. Siódem. Organ boss. Kamerka. Wydaje się, że jest.
Nie, nie ma.
Wszystko wiadomo. Będzie za pięć siedem minut, majster.
Okej.
Klucze ma, nie wiem, czy tamten z sobą, bo nie zrozumiałem, czy ten ma w biurze. Ale jak poczekamy chwilkę, to siedemnasty rok, dwieście dziesięć przebiegu. Przebieg dobry?
osiem lat temu z takim przebiegiem kupiłem. No. To taka cena, no.
Coś koło jedenaście euro. Także jak za siedemnasty rok jedenaście to byłaby Guten Morgen plus jeden sześć M P, jak ktoś szukał, ale nie wiem, czy konkretnie tego. A. Co my szukamy teraz? Jeszcze asterki szukamy. Ciekawe, ciekawe. Dla ciebie nic tutaj, nie?
No nie, no nic nie ma.
Kolejny plac będzie taki, że zemdlejesz.
Słucham?
Kolejny plac taki będzie, że zemdlejesz.
No i na to czekam.
I to jest oferta dla ciebie na kolejnym placu. Ostrzyż możesz zęby. Mastki nie chcemy, tego nie chcemy. Teraz przejdziemy do Królestwa Szwecji, gdzie Alik szwedzkie sztuki przywozi. Wie Państwo, że no nie, primerę to raczej nie będę polecał, bo zobaczmy, co, co na Szwecji u pana Alika się dzieje. Jak wiadomo, powszechnie pan Alik zna króla Szwecji Johanna Gustafssona szesnastego. Prawdopodobnie są swoją szwedzką rodziną. I pan Alik nabywa, o, transporcik zwykły, karawella naklejka. Czy z Allegro, czy karawelę przykleił, czy, a nie, drzwi bokiem. Daj pan popatrzy, ciemno jak w... Są fotele. Widzę, że otwarte, przepraszam najmocniej. Kilometry się nie wyświetliły, klimatyzacja jest, fotele grzane, nadmuchy. Nadmuchy są. Dziury w fotelu nie ma.
Bardzo przepraszam. Szwedzka sztuka. Zobaczmy w jakim roku. To nam wiele wyjaśni. Dwunastka. Dwunasty roczek, tak? Dwunasty roczek. Lećmy dalej. Zostawmy na chwilę szwedzkie samochody. Wbijemy się tu w krainę nieco tańszych sztuk. A jest ich tutaj naprawdę, naprawdę, że ho, ho. Końca nie widać. Ktoś pytał o kabry dla córki, ale przestał pytać. Peugeotik. Też kabriolet. Co tu, jakaś niespodzianka w środku? Ale co to za piękne kółeczka? Nie to sama, sama nowiutka opona. U, kochany. A no tak, to jest chyba osiemnaście, to w takim Peugeocie osiemnaście zmontować. Na plasterku takim malusieńkim to troszkę może podskakiwać ten kabriolecik, ale jak stoi, oko, oko robi oczywiście. Podobnie jak w Peugeotiku tym oko robi zacisk. Zacisk to kolor zacisku, nieodzowny element tuningu młodzieżowego, który poprawia osiągi, moc jednocześnie, obniżając co? No, podpowiedź na, na syna, no, proszę. Obniża oczywiście spalanie, taki zacisk. Drodzy Państwo, oczekujemy na Dawida, sprzedawcę Pasacika. Jedziemy tego paska pooglądać?
Proszę?
Idziemy tego Passata pooglądać, czy jedziemy dalej?
To znaczy powiem tak, y, chciałbym go oglądnąć, z- zobaczyć czy coś, ale, ale ja się...
No. Dobrze?
Y, my jeszcze
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.